Nogi! Skończyłam. A ty nawet nie kiwnąłeś palcem, żeby mi pomóc.
No przecież podniosłem nogi.
Dziękuję.
Proszę. No ja w ogóle nie rozumiem, po co to całe sprzątanie.
Dzisiaj wprowadza się nasza nowa współlokatorka. Chcę, żeby to było czysto. Poza tym Pola jest pielęgniarką. Musi to być jak w szpitalu.
No to co, mam się rozchorować?
Nie. Chcę, żebyś wyniósł stąd ten odkurzacz.
A właśnie to chciałem zrobić.
Jacek, chcę cię o coś zapytać. Powiedz mi, czy ty uważasz, że Pola jest ładna?
Nie wiem. Wiesz, że nie zwracam uwagi na takie rzeczy.
Odpowiedz na pytanie.
Jest ładna.
Aha.
No ale ty też jesteś ładna. No,
Nie musiałeś tego mówić.
no to nie jesteś.
Przestań!
Oła!
Przepraszam, to niechcący. Nie chcę, żebyśmy tu mieli jakieś problemy, dlatego umówmy się, że nie będziesz jej podrywał.
Krysiu. Czy kiedy Zuzia mieszkała tutaj razem z nami, to próbowałem was podrywać? No dobra, dobra, próbowałem. Ale mi się nie udało i natychmiast się wycofałem.
Pola, cześć!
Cześć! Nareszcie!
Czekamy na ciebie! Jacek, nie przywitasz się?
O, cześć Pola! Nie zauważyłem cię, byłem zajęty odkurzaniem.
Cześć!
Cieszę się, cieszę się.
Wystarczy tych powitań.
Przepraszam.
Przynieś Poli rzeczy.
Nie trzeba. Chłopcy, możecie wejść.
Dzień dobry.
Postawcie to tutaj.
Przyjechałaś karetką?
Jechali w tę stronę. Krysiu, Jacek, to jest Jurek i Krzysio z mojej kliniki.
Cześć.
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 Dziękuję wam.
Nie ma sprawy, cześć. Cześć.
Cześć, cześć.
Cześć.
Cześć! Zobaczymy się w pracy! Hmm. No to do roboty.
Pomożemy ci.
O, a co to?
Grasz na skrzypcach?
No.
Zagraj nam coś.
Graj, nie wstydź się.
No dobra.
Raz i dwa i trzy i cztery!
Zaczynam się dopiero uczyć.
Co tu się dzieje? Dlaczego dusicie kota? O, to ty, dzień dobry. Wprowadzasz się?
Dzień dobry, właśnie się wprowadziłam.
A, to dobrze, dobrze. O, Krysiu, e, przyszedłem ci przypomnieć o naszej randce wieczorem.
Jakiej randce?
Grasz ze mną w warcaby. Ostatnim razem przegrałem siedem złotych i muszę się odegrać.
Dobrze, przyjdę do pana o ósmej. Może być?
Może być. A ciebie witam jako nową lokatorkę w moim domu. Daj, potrzymam to. Tak, tak. Szczur w moim domu?
To nie jest szczur. To jest chomik.
No to chomik, szczur? Wszystko jedno. Nie powiedzieli ci, że w tym domu nie wolno trzymać zwierząt? Masz go stąd wyrzucić.
Panie Romku, niech pan da mu spokój. To jest taki problem.
Albo ona go wyrzuci, albo ja was wszystkich stąd wyrzucę.
Panie Romku.
Nie, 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 nie zamierzam więcej o tym rozmawiać.
Dobrze, wyrzucę go. Zaraz mu to powiem. Do widzenia, chomiczku. Wiem, że jest ci... Słucham? Mnie też jest smutno. Ale musimy się rozstać. Nie możesz tu dłużej zostać, bo... bo... Nie mogę mu tego powiedzieć. Niech pan mu to powie.
Nie bądź śmieszna, co to znaczy nie możesz? Zwierzęta niczego nie rozumieją. To nie są ludzie, to są... Czy on może przestać tak na mnie patrzeć? No, no, no dobrze, dobrze, może zostać. Ale jeżeli będziesz hałasować, to wynocha stąd. A ciebie oczekuję o ósmej na dole. Punktualnie.
Udało się.
Chodź, Edziu, pokażę ci twój nowy pokój.
Widzę, że Pola wie, jak rozmawiać z panem Romanem.
Edzio też.
To tutaj, chodź.
Idę, idę, idę. O, ładne mieszkanie.
Trochę małe.
Przepraszam, a co jest tam? O, łazienka! Przydałoby się ją na nowo pomalować.
Może na niebiesko.
Na niebiesko?
Och, jesteście, to cudownie. Jak wam się podoba to mieszkanie? No. Nie podoba wam się.
Nie, nie, dlaczego? Jest bardzo ładne.
Podoba się im, słyszeliście? To cudownie!
A kto to jest?
A, Krysiu, Jacek, to są moi rodzice.
Aha.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Paweł Gabryś.
Dzień dobry, Jacek Przypadek.
A to moja żona Madzia.
Dzień dobry.
A to jest moja siostra, Sabinka.
Sabina.
<laughs> Cześć, Sabinka.
Proszę, niech państwo siadają. Nie, dziękujemy, ale nie możemy zostać. No, wpadliśmy do Warszawy na kilka godzin, a mamy jeszcze tyle spraw do załatwienia. Chcieliśmy tylko zobaczyć, gdzie nasza mała córeczka będzie mieszkać.
No i z kim będzie mieszkać?
A będzie mieszkać z tą małą koleżaneczką Krysią.
Ze mną.
A kto mieszka w tym pokoju?
Ja. E, bo ja też tutaj mieszkam, ale tylko w tym pokoju i tylko po to, żeby się dorzucić do czynszu. Nic nas więcej nie łączy.
Akurat.
Wszystko w porządku, synu. Mamy do naszej córki pełne zaufanie.
I bardzo dobrze. E, Pola jest wspaniałą dziewczyną, będzie nam tu dobrze.
No, byle nie za dobrze. Madziu, Sabinko, idziemy. Nie chcemy przeszkadzać. Oni mają swoje zajęcia.
Na pewno mają. Sabinka, do widzenia.
Cześć, Lolita.
Fajna rodzinka.
Dziękuję.
Szczególnie twoja młodsza siostra. Nie chcieliście jej komuś oddać?
Hmm.
No dobra, przepraszam. Wyniosę to stąd.
Zrobię ci miejsce w szafie?
Dziękuję.
O, cześć. Jesteś tu.
Słyszałam, że jesteś spostrzegawczy. Jeżeli szukasz Jacka, to jest w kuchni.
No właśnie. Jak ci się podoba mój kolega Jacek?
Uważam, że jest bardzo miły.
O, najfajniejszy facet, jakiego znam. Sama się przekonasz, jak go lepiej poznasz. Chociaż kiedyś był fajniejszy, zanim to się stało.
Co się stało?
Nie, nic, nic, wyrwało mi się.
Nie musisz mi mówić.
Zanim zerwał z Marzeną.
Z Marzeną?
Cholera, wyrwało mi się. No dobrze. Kochał ją do szaleństwa.
O!
Hmm? Rzuciła go, o. Tak, tak.
To straszne!
Straszne. Nigdy się z tym nie pogodził.
Nie widać po nim, żeby to przeżywał.
To jest cały Jacek. Nie da po sobie niczego poznać. Ale w środku cierpi jak pies.
Biedny chłopak!
Stracił przez to całą pewność siebie, którą kiedyś miał.
Można mu jakoś pomóc.
Pomóc? Nie, nie, nic się nie da zrobić. Chociaż nie.
Chociaż co?
No, nie wiem, przyszło mi coś do głowy, ale to głupi pomysł.
Ale powiedz! Może ja mogę coś zrobić?
A wiesz, rzeczywiście, ty jedna mogłabyś mu pomóc. Gdybyś choć trochę podreperowała jego wiarę w siebie, to byłoby dobrze.
Ale jak?
No, bo ja wiem. No, może gdybyś była dla niego trochę bardziej miła, czuła, przytuliła go, czasem pogłaskała.
A Krysia?
No, Krysi nie trzeba głaskać.
Słucham?
Krysia nie jest w tym dobra. Ty jesteś wrażliwsza. A poza tym jesteś pielęgniarką. Wiesz, co to jest. Ból.
O.
Aha.
Dobrze, zajmę się tym.
Dziękuję ci.
Pola! Już idę!
O, cześć stary, co jest?
E, przyszedłem, żeby zapytać, czy pamiętasz w muszelce ten wieczór, kiedy nie dałeś mi poderwać takiej rudej dziewczyny?
Mm, a tak, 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 powiedziałem, że ma chłopaka boksera.
No właśnie.
No.
Nie wiedziałem o tym. Ocaliłeś mi życie. Przyszedłem ci za to podziękować.
No, też możesz czasami coś dla mnie zrobić.
Właśnie zrobiłem. Zrobiłem, ty szczęściarzu!
Będziesz miał swoje miejsce.
Franek już poszedł?
Proszę.
Franek tu był? Po co?
Nie wiem.
Wpadł tu, żeby się ze mną przywitać. To bardzo miły chłopak.
No.
Franek.
Oczywiście nie tak miły jak ty.
A co ty mówisz?
A oprócz tego, że jesteś miły, uważam, że jesteś bardzo przystojny.
Nie.
I nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy.
Z czego sobie nie zdaję sprawy? Z tego, że jestem przystojny? Ja? <laughs> Nie no, skąd co ty mówisz?
Właśnie o tym mówię. Większość przystojnych facetów jest tak zarozumiała, że ciężko z nimi wytrzymać.
A to straszne. Ja nie znoszę zarozumiałych facetów.
Ale ty jesteś inny.
Ale co ty mówisz? Przecież ja nawet nie, nie lubię na siebie patrzeć w lustrze. Aha. Co?
Co to ma znaczyć?
Co?
To. Ale ty jesteś inny.
Ona tak powiedziała? Nie zauważyłem, nie usłyszałem.
Jacek! Możesz mi pomóc?
A już biegnę!
Ja jej pomogę.
A zapomniałeś, że pan Roman na ciebie czeka.
Niech sobie czeka.
Już idę. Nie muszę tego dzisiaj rozkładać. Jestem zmęczona, chyba się położę.
Idziesz spać? To świetnie, ja idę do pana Romana. Dobranoc.
Dobranoc. Położę się. Ale najpierw
Mhm.
Musimy się lepiej poznać.
Racja! Pola ma rację. Musimy się lepiej poznać. Musimy przegadać całą noc i wtedy będziemy wszystko o sobie wiedzieć. Jak brat z siostrą chcę, żebyśmy byli jedną wielką rodziną.
Sardynek. A ty nie musisz iść do pana Romana?
Daj spokój, już na pewno zapomniał o tej głupiej grze.
Krysiu, otwieraj, wiem, że tam jesteś.
Nie zapomniał.
No, otwórz mu, już. Już.
Panie Romku, może odłożymy tę grę do jutra. Jestem trochę zmęczona.
No nie, nie wywiniesz się z tego. Chodzi o moje siedem złotych. Muszę się odegrać.
Ale panie Romku...
Ja czekam na dole.
Nie ruszajcie się! Chciałam powiedzieć, zostawcie mi moje miejsce i poczekajcie na mnie. To nie potrwa długo. Zaraz wracam!
<clears throat> Krysia jest trochę, wiesz, nerwowa. <laughs> No, to zostaliśmy sami.
No właśnie.
O, Boże, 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 Boże.
Jacek, chcę ci coś pokazać. Co widzisz?
Siebie.
I co? Jak ci się podoba ten facet?
No, facet jak facet.
Nieprawda. To jest fantastyczny facet. Chcę, żebyś zaczął myśleć o sobie trochę lepiej.
Postaram się.
Wiesz, co chcę, żebyś teraz zrobił?
Co?
Chcę, żebyś opowiedział mi wszystko o sobie.
Wszystko.
Wszystko. Chcę cię lepiej poznać. Blisko poznać.
Ach, no dobrze, to... Wszystko zaczęło się w takiej małej miejscowości na Dolnym Śląsku, dokąd moi rodzice pojechali na wycieczkę. Był tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty rok.
Panie Romku, zaraz wrócę.
Dokąd idziesz?
Trochę się martwię, że to jest pierwsza noc Poli w naszym mieszkaniu.
No to co z tego? Przecież Jacek tam z nią jest.
No właśnie.
Siadaj. Teraz twoja kolej. No.
Panie Romku, przyniosę sobie coś do picia.
Siadaj.
I w trzeciej klasie mój pies Reksio zginął.
Musiało ci być bardzo smutno.
Bywało smutniej.
Mówisz o Marzenie.
Mówię o Reksiu. I wtedy zdałem do czwartej klasy.
A opowiedz mi coś o swoich dziewczynach.
O moich dziewczynach? Nie. Jaki? Nie znałem już dziewczyn.
Co ci jest?
A wiesz co, ręka mnie boli. Kiedyś ją zwichnąłem i czasami muszę ją tak od czasu do czasu wyprostować.
Zrobię ci coś, to ci przejdzie.
Połóż się na podłodze. No połóż się.
Nie, nie. Jak chcesz, no.
No nie tak. Tak. Wiedziałam, masz strasznie napięte mięśnie.
O, dziękuję.
Muszę cię rozmasować.
Co to?
Pójdę zobaczyć.
Siadaj. Ja wiem, o co ci tu chodzi.
Wie pan?
No, chcesz się wywinąć z tej gry, bo wiesz, że wygrywam. Ale nic z tego. Będziemy tu siedzieć i grać całą noc. Aż skończymy.
Panie Romku. Mucha.
Gdzie?
Tam. Niech się pan nie rusza.
No, no i no, co zrobiłaś? Jak będziemy dalej grać?
No właśnie. Chyba musimy ją skończyć i uznać, że pan wygrał.
No, to <laughs> chyba, że tak.
To dobranoc!
Nie, nie, ale nie musisz się aż tak śpieszyć.
Muszę, bo tam na górze toczy się inna gra.
No i jak? Lepiej?
Oj, lepiej. Ojej, lepiej. Naprawdę.
Aha, znacznie lepiej.
A. Oj, tak, tak.
A tutaj?
Oj, lepiej, lepiej. Oj, dużo lepiej, dużo. <laughs> O.
Cześć, Krysiu.
Cześć, Krysiu. Krysiu?
Mogę z tobą porozmawiać na osobności?
A Pola właśnie masowała mi plecy.
Ja ci pomasuję.
Au, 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 au.
Czy możesz mi powiedzieć, co to miało znaczyć?
Krysiu, uspokój się, nic się takiego nie stało.
Dlaczego ją obejmowałeś?
Ja? Ja stałem spokojnie, to ona mnie obejmowała.
A ty ją!
A nie chciałem być niegrzecznym.
Przestań.
No, Krysiu, to nie moja wina, że kiedy dziewczyny stoją obok mnie, to po prostu nie mogą się powstrzymać, no. Ale już nauczyłem się z tym żyć.
Dobrze. W takim razie porozmawiam z nią.
Pójdę z tobą.
Siad! Siad! Pola! Pola! Polunia! Możesz tu przyjść?
Już idę! Co się stało?
Chodź usiądź na chwilę, chcę z tobą porozmawiać.
O czym?
O tym, jak my tu mamy razem mieszkać.
Co się stało?
Bo widzisz, chodzi o to, że... Posłuchaj, to jest tak. Jeżeli mamy tu mieszkać we trójkę, to muszą tu panować jakieś zasady. Otóż, jeżeli jedno z tej trójki będzie miało coś więcej z tym drugim z tej trójki, to to trzecie z tej trójki może się poczuć nie najlepiej. Wiesz, o czym mówię?
Jasne, ale nie martw się. Nie przeszkadza mi, że coś cię łączy z Jackiem.
Mnie? Ja mówię o tobie.
O mnie?
Jacek powiedział, że go podrywałaś.
Co?
I ty mu uwierzyłaś?
No, Przez chwilę, ale już nie wierzę.
Nie szkodzi, moja wina.
O, przepraszam. Chyba cię uderzyłam.
Po, po, Pola, Pola, uspokój się, Krysia wróciła.
Ale ja nie chcę się uspokoić. Chcę cię dalej podrywać.
Ale ty, ty, ja ci może zrobię kawę, wiesz?
Ale ja nie chcę kawy.
Au!
Chcę ciebie. Przepraszam, włożę ją pod zimną wodę.
No tak. Gorąca!
Przepraszam, ale tracę głowę, kiedy jestem z tobą.
No. Krysiu, ratunku, weź ją ode mnie!
Miałeś rację, ona cię strasznie podrywa.
No ale jakoś tak dziwnie, nie rozumiem jej, no.
To ja ci wytłumaczę. Byłam dla ciebie miła, bo było mi cię żal.
Mnie? A dlaczego?
Mm, jest parę powodów.
Cicho.
Mów. Było mi go żal, kiedy usłyszałam, że się załamał z powodu Marzeny.
Marzeny?
Jakiej Marzeny?
Tej dziewczyny, w której jest taki zakochany.
Ja nie jestem zakochany w żadnej Marzenie.
No jak cię tak rzuciła, to już teraz nie. Więc kiedy o tym usłyszałam, jeszcze dowiedziałam się, że ty mu nie pomagasz z tego wyjść.
Ja mu nie pomagam?
No nie, ale rozumiem, bo nie jesteś w tym dobra.
Słucham?
Tak słyszałam.
Co ty jej powiedziałeś?
Nic jej nie powiedziałem. Kto ci to powiedział?
Słuchajcie, jesteśmy zaproszeni do domu naprzeciwko na imprezę w jacuzzi. Nie słyszeliście, co powiedziałem? Jest impreza naprzeciwko! Trzeba mieć tylko szlafrok i ręcznik.
Ten, kto ci tak powiedział, jest najpodlejszym człowiekiem, jakiego znam.
Z kompletnie chorym poczuciem humoru.
I bez żadnych skrupułów.
To brzmi, jakbyście mówili o mnie. <laughs> Przepraszam, nie mogę zostać, muszę tam lecieć.
Spokojnie, kolego. Podobno zrobiłeś dla mnie coś dobrego.
Nie ma sprawy, podziękujesz mi później.
Chciałem ci teraz podziękować.
My mu podziękujemy.
Dziękuję ci za to, że dzięki tobie nigdy nie zapomnę mojego pierwszego dnia z wami.
Poczekajcie, wytłumaczę wam. To był żart, to był taki żarcik, taki głupi żarcik. Ała!
O, zmarznie bez niego. Dobrze, że ma ręcznik.
Już nie ma!
A gdzie Pola?
Chyba poszła już spać.
A. O nie, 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 nie życzę sobie tutaj żadnej muzyki. Pola! Pola!
Co się stało? Wołałeś mnie?
Chodzi o twoje granie na skrzypcach. Ja... O mój Boże! Ty tak pięknie grałaś, że chcieliśmy, żebyś tutaj przyszła, bo chciałem cię lepiej widzieć. E, słyszeć. Słyszeć. Co ja mówię, że... Dlaczego mi wypiłaś?
Ja?
No.
Ja ci wypiłam?
No co? No. Ej, ej.